Kuba Nowaczkiewicz, bo nam tu uciekał, ale jest, już jest, już jest. Kuba, gratulacje za wygraną, no i chyba tak naprawdę trochę było obaw na początku, co?
Twardy łeb mam.
Ale szalone natarcie Czaro to jednak zaskoczyło cię chyba, że z takim impetem ruszył.
To mnie knockout na moim przyjacielu, walkę wcześniej i mi psychę to złamało. Bo byłem bardzo dobrze przygotowany, zajebiście byłem przygotowany.
Mówisz o Maciasie?
Nawet Dominik teraz do mnie napisał, przeczytam wiadomość od Dominika. Hej, jestem z ciebie bardzo dumny, solidnie przetrenowałeś okres cały, mimo choroby i innych rzeczy, które wybijały nas z toru, to jestem zadowolony z wygranej. No i tam takie, pisze mi słodki. No nie, no kurwa, COVID miałem też, ale nie, no nie tłumaczę się z tym, no kurwa, wygrałem w pierwszej rundzie, no co mogę powiedzieć, silny chłop jestem. Psychicznie też kurwa się podniosłem, a nie było lekko, szczerze mówiąc. Bo ogólnie przed walką to czułem się zajebiście, kurwa, no ale jak wiesz, stoisz sam, bo mieliśmy walkę po walce, stoisz sam i oglądasz, kurwa, knockout na swoim przyjacielu, no to idzie se, kurwa, siąść psychicznie, nie?
No to gdzieś tam na pewno zostawia, ale to też pokazuje charakter, że jednak trzeba się skupić na swojej walce i zrobić coś, żeby nie popełnić błędu, tak? Bo Macias popełnił błąd, natomiast tych błędów na początku gdzieś tam starałeś się uniknąć.
No, mi też niedużo brakło w sumie, żeby popełnić błąd.
Doszły jakieś ciosy Czaro? Czułeś, że gdzieś tam trafia?
Raz mnie chyba trochę przymroczyło, ale chuj tam, no kurwa, no bo jak masz głowę tak, kurwa, i zamiast zbijać ciosy, przyjmować je na gardę, to przyjmujesz je, kurwa, jak wafel, no to co?
Co Sebastian Kotwica powiedział po walce?
No, że on sobie zdaje sprawę z tego, że no kurwa, no w moich oczach ja bardzo mało rzeczy się boję, a po tej przegranej Maciasa to wiesz, wjechało mi w chuj na psychę, nie? I mój trener o tym wie, ja wiesz, sparuję z mocnymi naprawdę chłopakami, kurwa, i potrafię bardzo, uważam, że jestem solidnym zawodnikiem.
Fighterem bardziej, czy już powolutku i...
Nie, jeśli chodzi o freak fighty, uważam, że jestem bardzo solidny i mam solidne zapasy i mam solidną stójkę i jestem bardzo silny, ale no psychicznie, kurwa, ta walka mnie podłamała, no i tyle. Znaczy Maciasa walka, no kurwa, wiesz, my mieliśmy walkę po walce, więc ja jestem bez narożnika, jestem sam. To se stój se sam, kurwa, przed wyjściem na taką walkę, kurwa, i oglądaj jak twojego przyjaciela nokautuje chłop, nie? Z którym ma konflikt, macie konflikt realny, nie? No to wiesz.
No cóż, tak bywa, ale gratuluję ci wygranej. Kolejna wygrana na High League'u. Po co idziesz tak naprawdę? Po pas.
Po zwycięstwo.
Ale jest pas w perspektywie, gdzieś myślisz?
Zobaczymy, co się wydarzy w najbliższym czasie.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za pojedynek. No i cieszę się, że na końcu mogliśmy gdzieś tu porozmawiać.
Dziękuję panu bardzo, ja z panem bardzo lubię rozmawiać.
Dziękuję.